Grać uczy grać w szachy. Nie wiem, czy polecam, bo nigdy nie lubiłem grać w szachy. Wydawało mi się to stratą czasu. I te wszystkie bajki o tym, że tam jak ktoś się nauczy grać w szachy, to przewiduje ruchy przeciwnika. Nie no, słuchajcie, to gra to gra, życie to życie, nie? Więc tak mi się wydaje często, że to, że ktoś umie grać na przykład jeździć samochodem w symulatorze w, gry, w grze komputerowej, to wcale nie znaczy, że umie jeździć samochodem naprawdę w prawdziwym życiu. Więc ja bym był ostrożny co do tych umiejętności branych z gier, czy one są adekwatne do prawdziwego życia. Dzisiaj pogrzeb papieża przełożyli ten festyn ekologiczny na trzeciego maja. Chyba coś takiego. To na święto narodowe przełożyli, to też nie wiem, czy to dobry pomysł jest taki, ale, ale tak zrobili, no. Chyba żałoba narodowa, nie wypadało im się cieszyć. Pogrzeb papieża to pogrzeb papieża. Ma nie być konkurencji w tym czasie, jak transmisja szła przecież w telewizji i tak dalej. I ogółem całe te. Więc tak to jest, no. To teraz ja sobie pomilczę. Uuu, parę minut dla papieża. A może reklamy się będą i tak wyświetlać. To może zarobię na paliwo. Mentzen dwa tysiące dwadzieścia pięć. Zespół Aspergera. Mitoman, piątka Mentzena. dwadzieścia procent. No, ciężko, ciężko by było wytrzymać. Gość cofa nie widzi, widzicie? Ciężko by bez klimatyzacji było wytrzymać jednak. Jak te miasta też są projektowane, że tutaj kawałek cienia przynajmniej jest. A na przystanku na przykład nie ma i ludzie siedzą i się prażą na tych przystankach autobusowych. Tutaj pomnik taki teatralnych pajaców. A po prawej sklep Riff. Przypominam, że można sobie przyjść i pograć na gitarach, tudzież innych instrumentach. Bardzo pięknie, bardzo ładnie. Jest sala taka prób wygłuszona jak studio nagraniowe. Można sobie potestować różne wzmacniacze. Na przykład gitarowe, efekty gitarowe, tudzież jak to mówią na wzmacniacze piecyki gitarowe i tak dalej. Całe te, a outside temperatura jest... Coś mi chyba się termometr zepsuł, czy co? Może i faktycznie, no nie wiem, pokazuje dwanaście stopni tylko, ale to słońce tak praży.
Może i ten wiatr chłodny trochę chłodzi w sumie. Zaraz jedziemy na teren dawnego getta białostockiego, zabudowanego blokami po wojnie, bo jak to wszystko spalili, zburzyli, to tak jak w Warszawie, nie? Można było potem nowoczesne miasta budować. Pamiętam, że Białystok ma takie bliźniacze miasto w Holandii, Eindhoven, gdzie tam byłem w dziewięćdziesiątym szóstym roku oglądać drogi rowerowe. To miasto Eindhoven jest znane na przykład z zakładów Philipsa i z yy, fabryki samochodów yy, ciężarowych D A F. D A F, czy jak to tam się wymawia. Na D A F-ach się uczyłem robić prawo jazdy na ciężarówkę. Cały czas ten się zatykał, ten jak to się nazywa, taki filtr D P F. I potem stawiali na godzinę taką ciężarówkę i na trzy tysiące obrotów ona wyła i przez godzinę wypalała na placu manewrowym tą sadzę z tego filtra. Można też było pojechać do serwisu i zapłacić duże pieniądze za czyszczenie, ale można było włączyć też taką procedurę oczyszczania, więc taka ekologia, że jak ciężarówka jeździła po mieście, to ta sadza się w tym filtrze zbierała, to potem ją wypalali przez godzinę na placu manewrowym, na pracującym silniku na wysokich obrotach. No i wracając do tego Eindhoven, to tam w czasie wojny były naloty dywanowe, no bo zakłady Philipsa chyba jakieś tam miały powiązania z wojną, ze zbrojeniami, więc jak zrównali z ziemią całe stare miasto, to potem po wojnie miasto mogli odbudować w takim nowoczesnym kształcie, że szerokie ulice, a nie wąskie i tak dalej. Z czasem to tak bywało, bo te stare budownictwo to wiadomo, a pan się to szedł, szedł, obrócił się nagle, bach, bach z laseczką, jaki szybki. Tutaj, a kierowca zaskoczony, widzicie, rozumiecie. I jeszcze tutaj młodziaki na przejściu. I dziewczynka będzie marudzić tutaj. I jeszcze jeden by się może trafił. No nie, już koniec na szczęście. Więc takie to historie z tą odbudową miast są. Że niektórzy mówią, że z jednej strony szczęście, bo Warszawa na przykład centrum jakby całe nie wyburzyli, to by była taka napaćkana jak przed wojną, że wąskie ulice, stare kamienice, tak jak na Pradze, takie ostrzelane mury by były, bieda, nędza, rozpacz i przestępczość po prostu. A tak, to walnęli Pałac Kultury w samym centrum, bo był duży, pusty plac.
Żeby zapełnić jakąś tą przestrzeń dominantą. I potem mówili, że będą wyburzać ten pałac. Ale do dzisiaj nie wyburzyli. Pałac imienia Stalina, przypominam. No i nie wiem teraz, czy pan będzie jechać, czy ja go mam wyprzedzać. Nie, no jednak będzie skręcać w prawo, czyli jak gdyby mogę go wyprzedzić. Jakie piękne kolory na tym telefonie dzisiaj się nagrywają się. Taka wiosna soczysta, zieleń, niebo piękne, niebieskie i tak dalej. I nawet tak nie za dużo trzęsie, chociaż trochę faluje. No, przypominam, że to parodia ma być generalnie lightów. Eee, bo zmieniłem opis oczywiście, że już mniej będzie o Krzysztofie. Już nowych filmów przecież nie będzie, mogę wrzucać archiwalne co najwyżej. Tak mi czasem nachodzi jakieś wspomnienie, żeby wam przypomnieć trochę filmów archiwalnych. Na przykład z innych kanałów, bo wcześniej nagrywałem na Federacji Zielonych i na i Białystok te filmy, więc może tak ostatnio mi się przypomniało, jak te filmy z Pijanką Januszem były, jak Janusz wpadł tutaj i chciał swoje ponagrywać filmy z Krzyśkiem Kononowiczem, ale Krzysiek nie, nie, nie! A czemu Krzysiek nie? Bo to wariat! Bo w pióropuszu indiańskim chciał nagrywać filmy, nie? I on mówi, nie, to nie będę z nim nagrywać, bo to wariat. I byliśmy wtedy pod konsulatem Białorusi na demonstracji z organistą, przecież organista też nie chciał, bo mówi, że na Białoruś potem go nie wpuszczą. I tak dalej, i takie historie różne były.